Serdeczna gromnica w dupie, widzowie! Au! Witam serdecznie. Yeah, once, dobra. Woo! Oh! Shit, Hispanic, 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 o, dobra, amigo, we can trap him and kill him. If we trap him, we can kill him. But, ah, shit, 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 shit. He's going the wrong way. God damn it! Może się uda, czekaj. O, czekaj, kurwa! Szmato! Amigo! Amigo! A, amigo! Jest! Muchas el pierdolo! Siła kał! Zabija pomału! Uuu, muchas gracias! Dobra, amigo! Jezus, jaki bohater na obsranym koniu! Ja tego potrzebowałem! 3, 2, 1! Hola amigo! El caralo! La cucaracha! La cucaracha! Da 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 da! La cucaracha! La cucaracha! Da, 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 da. No, jest beautiful. Tak bym powiedział, nie? Żeby nie było. Ten, spoczko! Amigos! He's saved, he's saved! We made him but frustrated. Jakoś jeszcze się przyszybcić. Patrzę na niego, patrzę na niego. Ale jak nie podbiegnę na UE, to go nie pierdolnę. No bo on ma teraz seta. Wystarczy, że mu zejdzie ta jebana mana shielda i go składam. Gimme, gimme, gimme! No! B! Putaminator! Mówiłem, kurwa, mówiłem! Jebło jakąś strzelka pod głowicą! Au! Pięknie, kocham Tibijczyków, kocham! Nie, nie, nie dzieje się, nie dzieje się. Jeszcze nie, jeszcze nie. Czekaj, zróbmy tak. Może sobie pomogę. Tylko że jakby tamten z graniką mnie pierdolnąć chciał. Dobra. Jest nie najgorzej. <laughs> Gromnica w dupie! Hejter jest w kupie! Utopię cię, kurwa, jak kurczaka w zupie! Walisz kombo ze mną? To wal łyka w niego, wal łyka w niego, wal łyka w niego, wal łyka w niego, wal łyka w niego! <laughs> Świetny widz, kocham dla widza! Jaki piękny! Takiego widza to ja szanuję. Dobra, jakiś paladyn obsrany. No widzowie, musimy UE, dwa ułeczki, dwa ułeczki z dżentelmenem. Bo ja tak to sam to chyba będę mieć ciężkawo na tego dżentelmena. Tak myślę, że ciężkawo. Mogę coś jeszcze sobie odpalić, czy ciężko? O Jezus, jak pięknie! Jak się odpalił! Hejtera wziął i z UE dowalił! Jezus, no widzisz, jaki piękny widz jesteś, widzisz? Może być i hejter, czy nie? Chyba hejter. No i patrzcie, kurwa, że ci slipersi dają tym zjebom coś takiego odpierdalać, to to jest naprawdę pepega. Naprawdę, to jest taka pepega, że ja tego nie rozumiem za chuj, nie? On tego też nie rozumie. <laughs> Ja pierdolę, co się stało? Łokieta na pizdę! Jest go mało! No, no dobra, to jest spoczko w miarę. Gucci? Czy nie Gucci? Co tu się dzieje? O, amigo! Amigo? I combo? <laughs> Combo, amigo? Combo? Combo, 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 a? Kurwa? Combo, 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 combo! <laughs> Mucho świnio, świnio u nas! Dobra, może być blady Ethan do zajebania.
Podchodzę do Szona bez stresu, piję sobie kolę. Ona zapodaje
<laughs> Biały Ethan. O kurwa, jukieczkiem, amigo! <laughs> Muchos pierdolos! O! Leżysz, kurwo, ruro! Szmato! Wyższe ci życie! Jak chuj na szczycie! Ja najtem raz grałem i się sprzedałem! Buch, kurwa! O, na hita, patrz! Ja pierdolę! Na hita! Ale graniko na pizdę dostał! Patrz, kurwa! Patrz, patrz, patrz! Gromnica w dupie! Auuu! Ta, no a jak? A powiedz, że nie. <laughs>